Jesteśmy w studiu Stara Baba Tattoo i zaraz będziemy rozmawiać z Marcinem Domańskim. Czym jest dla Ciebie tatuaż?
Właściwie jak moje życie krąży się zupełnie, krąży wokół tatuaży i jakby czym jest dla mnie tatuaż, nie, nie zastanawiam się nad tym na co dzień, tak samo jak ludzie myślą, że zrobię sobie tatuaż i będę żałował. Jakby jest taki magiczny moment, w którym on już jest, jest plastyczny i właściwie nie zastanawiasz się zupełnie, jak to jest. Ja tak samo nie zastanawiam się, czy on nie jest tatuaż.
Czy jest jakiś tatuaż, który chciałbyś wykonać?
Teraz chyba już nie. Ile zaczynając ekscytowałem się, jak ktoś mówił, chciałbym róże, więc podglądałem swoich ulubionych tatuatorów, oglądałem tysiąc róż, myślałem, o, tu jest fajny płatek, a teraz tak naprawdę rysuję wszystkie z ręki i tematy jakby stają się coraz bardziej drugorzędne, a tak naprawdę to jak jest to zrobione i no, ja lubię oldschoolowe tatuaże i one wszystkie się powtarzają, one są fajne w tym dlatego, że się powtarzają, że to jest coś, co widziałeś już tysiąc razy i widzisz kolejny raz i on siedzi, jest fajny, a takie oryginalne tatuaże szybko, no nie wiem.
Najzabawniejszy tatuaż, jaki zrobiłeś w swoim życiu, to?
Eee, no to jest pytanie, które często się pojawia, bardziej jako najgłupszy tatuaż, jaki zrobiłem i e, ja mam tu gdzieś nawet odpowiedź właściwie. To pytanie pojawiało mi się dość często i zawsze próbowałem sobie przypomnieć, coś wymyślić, aż do momentu, aż pojawił się kolega, którego nie wymienię tu tożsamości, ale ozdobił się czymś takim, nie wiem, czy to widać. Postać humanoidalna z dupą konia i lizakiem. Więc on jest lizak kolorowy i ślady loda w okolicach tylnych. To jest chyba najgłupszy tatuaż, jaki robiłem, najzabawniejszy.
Dlaczego jedziesz na Tattoo Konwent we Wrocławiu i czego się po nim spodziewasz?
Konwent tatuażu w Wrocławiu na pewno da wam okazję, aby spotkać się z najbardziej interesującymi twórcami w tym kraju, porozmawiania z nimi, wymiany opinii, jeśli już tatuujecie, jeśli jesteście tylko podglądaczami, zbieraczami i no, jest to, myślę, znam, jestem z okolic Wrocławia, znam to miejsce, myślę, że to jest fajna przestrzeń na fajną imprezę.
Jakiej muzyki słuchasz i jaka muzyka według Ciebie powinna być grana na konwentach?
Um, jakiej muzyki słucham właściwie? O ile dorastałem słuchając punk rocka i tak dalej i pochodnych, to właściwie chyba teraz słucham wszystkiego zupełnie.
Gram w czymś, co ktoś mógłby określić praktycznie jako metalowy zespół, ale tak w czasie wolnym mało słucham takich rzeczy i dla mnie muzyka jest zawsze tłem, więc jeśli pytanie jest o muzykę na konwencji, nie chciałbym, żeby to było coś, co przeszkadzałoby, no ale jest to chyba tak naprawdę mocno, mocno mi obojętne. O ile nie przebija się przez ścianę e, ryku czterdziestu maszynek i osób gadających, to cokolwiek.
Jak spędzasz czas wolny, kiedy nie tatuujesz?
Staram się mieć czas na spacery z moim psem, łokciem, e, w miarę regularnie, jeśli nie łapie mnie lenistwo, staram się coś ćwiczyć, aby nie zestarzeć się zbyt szybko. Chodzę na boks. No i mam zespół, gdzie tak naprawdę mniej, bardziej regularnie gramy koncerty, jeździmy na trasy. Jest to no, fajna odskocznia, dziwne wakacje. To chyba jakby więcej niż to nie znajduję czasu. Jakby praca jest mocno absorbująca.